Witam moi widzowie. W dzisiejszym filmiku trochę coś innego, nie tylko króliczki. Pokażę wam moje dynie. Oczywiście na oborniku króliczym. Trochę ich jest. Posadziłem, nie wiem ile tam miałem krzaczków, 4 czy 5 krzaczków. Dwa rodzaje dyni. O, jest tego naprawdę dużo. Dzisiaj ją powyrywałem. To parę małemu zostawię. Tam coś se powycina na ozdobę. A część po prostu jakieś sosy z dyni zrobię, bo gdzieś tam widziałem jakieś sosy do spaghetti czy coś. I tak jak powiem, dosyć sporo w tym roku z tego ogródka wyciągnęliśmy. Samych buraczków około 150 słoiczków. Jeszcze nie powiem, bo króliki też se pojadły. I tam jeszcze jest coś tak do wyrwania, ale to tam króliczkom daję, wyrywam im daję. No to jak widać dynie dzisiaj. Królikom nigdy nie dawałem dyni, więc nie daję, to jest po prostu na użytek taki własny, ale jak mówię, obornik króliczy, więc też coś związanego z królikami. Wczoraj też marchewkę kończyliśmy wykopywać, zaraz wam pokażę. Kończyliśmy, bo już sporo wykopaliśmy, takie jedno małe wiadereczko, drugie większe. Marchew nie jest zła. O, tu już posiane jest na poplon. I tu taka końcówka tych buraków, te najmniejsze tak zostały. Zostawiliśmy, one już raczej nie urosną. Ale tak jak powoli będę wyrywał królikom i po prostu będę dawał je. Już sezon ogrodowy dobiega końca. Dzisiaj wyrwałem te dynie. Coś tam powyrywałem jakiegoś zielska. Jutro tak też coś i coś do przodu, do przodu. Niedługo trzeba będzie brukiew już też zacząć wyrywać, bo już też ten czas coś na poplon posiać. Później przyjdą takie zimniejsze dni. To już nie ma sensu wtedy w ogrodzie tutaj siedzieć. Marchewka to jadalna. To królikom nie będę jej dawał, to na własne potrzeby. A po prostu marchew im kupuję od takiego zaprzyjaźnionego rolnika. I on mi przywozi taką odpadową. No i tak ją dostaję. W dzisiejszym filmiku to na tyle. Zapraszam do oglądania moich filmików. Ten filmik jest nagrywany we wtorek, a wrzucę go w sobotę lub w niedzielę. No i to w dzisiejszym filmiku to na tyle.